Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale DaryZWód Wędkarstwo. W dzisiejszym odcinku odwiedziłem warsztat samochodowy. Nie, żartuję. W dzisiejszym odcinku przyjechałem do magazynu sklepu wędkarskiego Trotka. Za mną stoi magazyn sklepu wędkarskiego Trotka, w którym dzisiaj mam zamiar kupić bardzo fajny produkt, który na pewno przyda mi się na długich zasiadkach karpiowych. Jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda owy magazyn, jeśli jesteście ciekawi, jaki produkt mnie zainteresował, zostańcie ze mną. Zapraszam Was do oglądania.
Witam serdecznie wszystkich widzów DaryZWód. Witam Cię, Danielu. Bardzo nam miło, że kręcisz film na swój kanał u nas tutaj na magazynie. Słuchaj, wybrałeś, opowiedz coś o produkcie. Co wybrałeś?
Wybrałem produkt, który na pewno mi się przyda na niejednej zasiadce karpiowej, również jak jeżdżę z trotką, jak i ja sam jeżdżę nad wodę. To jest produkt, który warto mieć na dłuższych zasiadkach. Dzięki niemu można mieć łączność z domem, łączność z przyjaciółmi, można mieć naładowany sprzęt, na przykład w naszym wypadku, którym kręcimy filmy. To jest powerbank Atom.
Jest to powerbank o dużej mocy. Ten akurat ma sześćdziesiąt tysięcy miliamperogodzin. Dzięki niemu można naładować sobie wielokrotnie telefon. O, nasi koledzy się wygłupiają. Wielokrotnie można sobie naładować telefon.
Ile razy można?
Może... Ojejku, nie, to zależy od telefonu i pojemności baterii, ale na pewno jest to kilkanaście razy, a nawet kilkadziesiąt razy. Jeżeli chodzi o drona, o aparat, to tak samo wielokrotnie. Z tego co się orientuję, e, chyba bateria w Twoim aparacie mogłaby być e, naładowana około czterdziestu razy, może nawet więcej.
Długie produkcje będą.
Także <clears throat> mógłbyś e, wielokrotnie sobie naładować i kręcić film od nowa i od nowa. Wiadomo, nie tylko do kręcenia filmów taki produkt się nam nadaje idealnie, także jeżeli mamy zasiadki dłuższe, bateria w telefonie, czy inne urządzenia, które macie na baterię, możecie ładować. Firma ta PowerPax oferuje takie urządzenia jak latarki, radio, telewizor.
Tak, to możemy też pokazać, wiesz?
Teraz pokażemy. Pokaż najpierw to może do kamerki z bliska.
A, dobra. No, no i zdecydowałem się na zakup tego sprzętu. Tutaj wiadomo, instrukcja chyba nie ma po polsku, co nie?
Pokaż, jaki to jest malutki. Właśnie jedną z atutów tego powerbanka jest jego wielkość. dwa kilo, niewielkich rozmiarów. O takiej mocy powerbanki często akumulatorowe ważą po trzynaście kilo i są olbrzymie. Ten jest naprawdę niewielki. Można podpiąć sobie normalną wtyczkę do ładowania i ładować bezpośrednio właśnie baterię od telefonu. Mamy gniazda U S B, gniazdo zapalniczki, można go naładować, samego powerbanka można naładować gniazdem z samochodu, można też tym gniazdem zapalniczki ładować jakieś urządzenia, można go ładować też solarem, no i można go ładować klasycznie w domu po prostu z gniazdka.
Tak, tylko trzeba mieć polską wtyczkę, trzeba dokupić.
Nie, polska wtyczka idzie tutaj w zestawie. Tutaj już, już, już szukam. Sekundkę, bo mnie się zapodziała. Zapodziała.
Jak to w magazynie.
O, dokładnie. O, no tak, bo w zestawie to jest produkt angielski, także w zestawie jest wtyczka typowo angielska, ale producent tutaj jesteśmy dystrybutorem na Polskę, dostajemy wtyczkę europejską, więc dostajesz dwie wtyczki, żeby móc sobie spokojnie naładować w domu. No bo tak to byś musiał mieć faktycznie przejściówkę, ale też się da oczywiście z przejściówką, ale lepiej mieć wtyczkę normalną.
No tak.
No więc to jest powerbank, który ma taką funkcję, że łatwo go naładować i łatwo on ładuje różne urządzenia, takie, których zwykłymi małymi powerbankami nie jesteśmy w stanie naładować, bo mają zbyt małe napięcie. Tym powerbankiem możemy naładować drona, czy podpiąć sobie laptop na przykład.
I do tego jeszcze ten powerbank ma taką latareczkę.
Ładować.
Na pewno taki gadżecik, ale czasami może się przydać, jak coś.
No też, żeby coś... Na przykład jak podpinasz telefon po ciemku, tak?
Tak.
No żeby sobie chociażby cokolwiek innego.
Dlatego muszę wam powiedzieć, że już niedługo wybieramy się w totalną dzicz.
Tam nie będzie możliwości podpięcia telefonu, podpięcia w ogóle prądu do namiotu, będzie dzicz. I to ten produkt będzie nam potrzebny, żeby nagrać materiał, żeby mieć kontakt ze światem.
Dokładnie. No dodatkowo docelowo można sobie dokupić solar, dzięki któremu możemy też ładować telefon, ale i możemy ładować ten powerbank. Jest to tak rozwiązane, że mamy naprawdę potężny solar. Nie do końca znam się na tych oznaczeniach wszystkich. sześćdziesiąt W.
No to sześćdziesiąt woltów, nie?
Z tego co mi... Ciężko mi powiedzieć, jakie to jest oznaczenie. Nie znam się na tym, nie przygotowałem się. Trochę z partyzanta tutaj nas Daniel zaskoczył, ale chodzi o to, że jak się orientowałem w internecie, to to jest mocny panel słoneczny.
Zobaczcie, jaki on długi jest.
Dokładnie.
Możecie sobie zawiesić na namiocie lub linkami tutaj za te...
Nie, są też karabinczyki w zestawie.
A, są też, tak?
Są karabinczyki w zestawie. Cztery, a tu jest kabel do ładowania. O, macie karabinczyki do zawieszenia, ale i linka też czasem się przydaje. Można ładować właśnie Atoma, jest wejście U S B, można sobie ładować inne urządzenia, chociażby telefon.
Jak, jak Krzysio nam mówił tutaj, co pracuje w sklepie Trotka, to panel słoneczny Atoma ładuje jeden procent na y, ponad minutę.
Na minutę gdzieś tam.
Tak.
To wszystko zależy też od słońca.
Bo musi być słońce, to jest... Y,
Znaczy musi być słońce, jak jest mocny, mocno nagrzewa się, no to ładuje szybciej, tak? Troszkę szybciej. Jeżeli jest słońce takie za chmurkami, no to będzie to trochę słabiej, nie? To słońce jest nam do tego faktycznie potrzebne. Ale na pewno w takim komplecie jesteśmy totalnie już niezależni. Możemy sobie ładować Atoma, atomem, atomem ładować <laughs> możemy dokładnie.
można w dżunglę jechać, tak?
Atomem możemy ładować następne produkty. Firma PowerPax także ma Atoma o większej mocy siedemdziesiąt osiem e, tych, e, o już nie pamiętam, M H A to jest, e, o nie pamiętam jak to się czytało, nie chciałbym coś przekręcić. Dobra. Dodatkowo możecie kupić sobie z tej firmy telewizor na ryby.
No. <laughs>
Sprawdzaliśmy, działa, już nawet parę osób kupiło. dwadzieścia osiem kanałów, czternaście, w zależności od zasięgu. Tu jest antena, a nie, ty nie wziąłeś akurat anteny.
Nie, to jest... Y,
Antena jest, yy, można, antena jest w zestawie, ale jest taka mniejsza, można dokupić trochę mocniejszą za sto złotych. Telewizor, Normalnie oglądamy telewizję naziemną za darmożkę.
dwudziesty pierwszy wiek na rybach.
Chociaż abonament chyba trzeba płacić ten, <laughs> a to obowiązek.
<laughs> No. On jest na baterię jakoś, czy pod powerbanka?
Nie, to ładujesz sobie go. Powerbank.
Aha.
No nie, masz taki telewizor.
To widzicie, powerbank to podstawa. Do niego można wszystko...
No, jest. Taki telewizorek dość długo trzyma i łatwo go szybko naładować, nawet mniejszym powerbankiem. Dużo lepiej się na niego, w nim patrzy niż na tablecie. Ekran jest delikatnie matowy. Dodatkowo można włożyć kartę, kartę yy, pamięci i oglądać na przykład filmy, więc też można U S B podpiąć.
A U S B też można podpiąć pod to?
Co tam trzymasz? Pokaż.
To zaciekawiła mnie taka...
Pokaż tak z bliska najpierw opakowanie, bo bardzo fajny pokrowiec ma.
Tak. Niektórzy na live mówili, że to jojo. To jest latarka.
Czołówka.
Czołówka. Bardzo malutka. Mieści się, no tutaj mam duże kieszenie, ale w każdej kieszeni powinna się zmieścić. No zobaczcie.
Tak, dość mocna czołówka, czterysta pięćdziesiąt lumenów, możliwość zamontowania na czole, możliwość zamontowania na czapce. Jest też opcja dwóch kolorów, żeby nie ściągać tak komarów. Możemy sobie włączyć ją w ten sposób, że możemy ją włączać i wyłączać poprzez machnięcie ręką, ale możemy też tą opcję wyłączyć i wtedy nie włącza się, nie wyłącza, bo no czasem niektórym to przysz...
O, to nie wiedziałem. Czyli jak w nocy biegniemy do brania, to tylko czapkę zakładamy i machniemy sobie ręką przed tą.
No proszę bardzo, machnij.
Tak, to zobaczymy w warunkach polowych. Tutaj można też do czapki podpiąć, tak?
Co chcesz założyć na... Tak, można, masz tutaj przejściówkę. <clears throat> Dobra, podepnijmy do czapki, masz czapkę. Bawmy się, jeszcze tego do czapki nie podpinałem.
I teraz tą y, funkcję.
No i włączasz sobie lampkę, funkcję, no i teraz machnij. O, włączyłeś.
Dobra. I wstajemy w nocy. To jest odłożone na y, półeczce. Szybko zakładamy czapkę, machniemy i biegniemy do brania, tak?
Tak.
<laughs> No. No już.
Wyglądało to trochę komicznie, ale, ale zgaś światło.
Tak, to jest latarka, akurat ta latarka to jest taka e, z powerbankiem i wodoodporna.
To ta.
To jest latarka taka, o której mowa, jest bardzo popularny model. E, Jest to latarka do namiotu z czujnikiem ruchu, e, dzięki któremu też ładowana, też jest ładowana właśnie z powerbanka, no albo z gniazdka po prostu najzwyklej w świecie. I jak przytrzymamy ten guzik, a nie tak, czekajcie jeszcze raz, przytrzymamy guzik,
To może
czekaj, bo coś źle robię, a nie, dwa razy trzeba kliknąć, przepraszam was. Przytrzymamy, włączamy.
może jest rozładowana.
Mogła się rozładować. Zaraz zobaczymy drugą. <clears throat> A daj powerbanka, podepniemy. Słuchajcie, no po to powerbank.
Tu mamy te końcówki właśnie.
Sprawdzimy, musimy sprawdzić, czy nie uszkodzona, żeby tu nasi widzowie, twoi widzowie <clears throat> nie pomyśleli, że sprzedajemy bubla.
Buble. Dobra.
A tym? Bo tu jest dedykowany, ale być może, czekaj, zobaczmy, czy jest taki.
Aha. Myślę, że jest chyba ten.
Chyba jest. Nie, ten nie. Czekaj. Nie, to jest jednak inny, widzisz?
Może...
To jest to gniazda do telefonów, więc do tego musisz mieć osobny.
Mhm.
Ale tu macie cztery wejścia U S B, także możecie cztery telefony naraz. Widzicie, od razu zaczęło się nam ładować. Mruga na czerwono, oznacza, że się...
Tu mamy wskaźnik, ile procent też jest naładowany powerbank.
Tak, możesz pokazać z bliska.
Tak, to zobaczcie. U.
Zobaczymy, czy pod prądem możemy ją włączyć, ale może tak być, że... O, możemy. Widzicie, możemy mocniejszą, słabszą. Już się ładuje, a jak się dwa razy kliknie, mamy czerwony, biały, mocniejsza. O, widzicie, mryga dwa razy. I teraz nie będziemy się ruszać. Lampka zgaśnie. Trzeba niestety chwilę poczekać. Chwila, chwila ciszy.
Dwie godziny <laughs> później.
No jak będziesz się ruszał, to się nie zgaśnie.
A.
A, nie no, żartuję oczywiście. Machnij ręką. A rusz się. <laughs> Możliwe, że dalej jest rozładowana, widzieliście?
<laughs> Może nas nie widzi.
Słuchajcie, weźmiemy drugą, bo tutaj przez to, że ona jest... O, widziałeś? Teraz się znowu naładowała lekko, więc czekajcie, wyłączmy ją.
Niech się trochę podładuje.
Będzie... Tak. Dobra, wyłączona. Ładuje się nam lampka. A weźmiemy drugą. No niestety, widzisz, ten twój film dzisiaj wyjdzie bardzo wesoło.
Mhm, jak wszystkie.
Jak wszystko.
Fajny moment.
A, no właśnie, będą dwa fajne produkty, tylko niestety gdzieś na początku czerwca, sami na nie czekamy. Jeden to jest powerbank dwadzieścia cztery tysiące miliamperogodzin, to chyba tak się czyta.
Mhm, tak.
I on jest wielkości takiej kieszonkowej i od razu jest z solarem w zestawie.
Czyli może się już ładować, tak?
Może się ładować, tylko ma mniejszą moc, więc też ma wtyczkę, możliwość podpięcia, ale jednak no, szybciej dużo rozładowałbyś go niż Atoma. <clears throat> No i widzicie, dwa urządzenia ładujemy naraz, bez żadnego problemu. Zaraz zobaczymy, jak będą działać. No i ostatnia rzecz, na którą czekamy bardzo, no to będzie ostrzałka do haczyków elektryczna wielkości flamastra, też tej firmy.
Też tej firmy?
Ładowana też z powerbanka. Włączasz, ostrzy sobie haczyki. Mrygnie dwa razy. Świeci się na czerwono, teraz się nie ruszamy. Dla napięcia.
Hmm.
Dobra, a teraz się ruszamy. Znowu się nie udało. Nie wiem czemu. Poddać się? Nigdy.
Może musi się do końca naładować, no.
A może musi być ciemno, może to był błąd, wiesz, że...
A może musi być ciemno. No bo jak kupujesz lampki z takim czujnikiem, to jak się ściemnia dopiero na ruch reagują. Może tak być. Zobaczmy. No. Widzisz?
Tak. Czyli musi być ciemno, żeby to zadziałało. Okej, no to czyli nasz błąd. <clears throat> Widzicie, uczymy się, to jest dla nas nowość, nowy produkt. Dopiero na rynku, dopiero jak zgasiłeś światło i poruszyłeś, to, yy, to zaczęło to działać tak, jak być powinno.
Tak. Zadziałała.
No w każdym bądź razie bardzo funkcjonalna lampka, którą trzeba naładować sobie i w ciemności działa czujnik zmierzchu. Znaczy ruchu, to jest czujnik ruchu, ale zmierzchowy.
Tak. Mhm. Ale chyba też może być zmierzch. Bo ci się nie będzie palić cały dzień, jak będziesz się ruszał w namiocie, tylko po prostu tak się zrobi ciemno.
Chyba też. No tak, to zadziałało. Czyli, że możesz tak zostawić, robi się jasno, poruszasz się, on nie, nie reaguje.
No. Tak.
Dopiero jak się ściemniej, on zaczyna reagować.
Mhm.
No ekstra, no jeżeli tak to działa, jak sobie wymyśliliśmy teraz, no to działa bajka.
Na twój ruch. Perfekto.
No dobrze, Daniel, czy chcesz coś jeszcze wiedzieć na temat produktów?
Już wszystko wiem. Dlatego zabieram Atoma.
Ale bez lampek.
No, no tam podpięte są, to wiesz.
Nie, bez lampek.
<laughs> Będziemy testować w innych odcinkach, ale już w następnym odcinku w totalnej dziczy będziemy testować tą maszynę.
No mam nadzieję, że pomoże Ci w, filmo- w filmowaniu.
Przetrwać. Pogoda nas nie rozpieszcza. Od trzech godzin już pada deszcz, dość intensywny deszcz.
A my siedzimy w tej dżungli, mazowieckiej dżungli. Zobaczcie. Tu będę spał. A tu są moje wędki. Trochę je widać. No ja.